szóstego lipca zaczęliśmy wczoraj. Jęczmień ozimy. W tym gospodarstwie jest około siedemdziesiąt hektarów jęczmienia do koszenia. Na tą chwilę aktualnie planuję na tym kawałku od pięciu i pół do w granicach do sześciu ton. Jest mniej więcej średnia wzięta z dziesięciu hektarów. Wyglądało to na więcej. Ziarko jest po prostu, brakło wody w pewnym momencie. Nie jest tak do końca wykształcone, jak powinno być, nie jest napełnione. No tu jest akurat jęczmień zimowy i jest już dojrzały w granicach dwunastu, dwanaście i pół wilgotności ma na tą chwilę. Wczoraj miał trzynaście, dzisiaj już zeszedł o pół procenta. Jest godzina czternasta czy piętnasta, za godzinę znowu będzie jakiś procent mniej tej wilgotności. Zapowiadają deszcze, burze i to po prostu uciekamy. A już jest dojrzałe, suche, na co czekać? Trzeba zebrać to. No pszenica to się to chyba szykuje za dwa trzy tygodnie, bo jeszcze zielone jest. Wszystko zależy, jak pogoda będzie sprzyjała. Po prostu wiosna była zimna i jest opóźnienie. Dopiero jak się kombajnem wjedzie, wtedy można zobaczyć, zważyć, skosić, zważyć i później można coś powiedzieć na temat tem, e, plonu pszenicy czy rzepaku. Wszystko idzie do magazynu. Jest magazynowane, bo jesteśmy na usługach i jest to magazynowane. Oni później właściciele decydują, kiedy to będą wysprzedawać. No wczoraj, raczej dzisiaj rano pojechały dwa, dwa samochody były załadowane do Holandii. Za granicę kupuję na, na tą chwilę i a ceny aktualnej na za granicą nie orientuję się, bo jeszcze nie, nie, nie pytałem ich, jaka to cena jest na dzień dzisiejszy tam u nich. Pszenica już była, podchodziła e, tysiąc sto, a teraz prawdopodobnie spadła już poniżej dziewięćset. Czym bliżej żniw, tym cena leci, tak można powiedzieć, na łeb, na szyję. No, no brakuje sobie po, po, po prostu pszenicy, to cena idzie do góry, a jak jest znowu nadwyżka, to znowu cena spada na łeb, na szyję. Wszystko będzie rynek kształtował ceną i to wtedy będzie sprzedawane. Na pewno część będzie sprzedawana, bo y, kasa jest potrzebna, a dalej będziemy widzieli, co będzie. My w naszym gospodarstwie wszystko będziemy magazynować. No to różnie bywa. Były, były takie lata, że cena była na jesień niższa jak podczas żniw. No i to, to jest tak, rolnictwo to jest drugi totolotek, tak można <laughs> powiedzieć.
Zaczęliśmy wcześniej, bo jest na lżejszych ziemiach, nie? A to jest jęczmień dwurzędowy, on szybciej jest jak wielorzędowy. A tu jest bardziej, to jest piasek jest, nie? Piąta, czwarta, piąta i szósta klasa, nie? No i na tym Jest, że szybciej dojrzewał i trzeba go kosić i trzeba się spieszyć, bo mają jakieś burze przyjść i to trzeba się troszeczkę pospieszyć, żeby to zebrać, bo przyjdzie jakaś nawałnica i zostanie na polu. Jest opóźniony, bo wiosna była opóźniona, i, bo tak to zaczęli, zaczęliśmy już koło dwudziestego, ale inne lata też koło siódmego lipca się zaczęło zawsze jęczmień ozimy mucić. Nadrobił. Pogoda go nadrobiła. No na razie na słabszych, na dobrych ziemiach, e, takich mocniejszych jest nieźle plon jest, nie? Ale na słabszych przypaliło, brak wody jest. I te zimno trochę też zrobiło, te zimno, a wraz teraz znowu takie upały. Plon to tak może być, na taki lepszy to jest pięć, słabszych cztery, a na lepszych pięć, może i do sześciu, jak będzie lepszy. Na razie jest początek, nie, nie, nie ma jak rozeznania.
A dużo jeszcze jęczmienia będzie?
No jest dwa dni to skosimy, dwa dni jeszcze będziemy kosić.
A
Pszenica dopiero będzie może za jakiś tydzień. Rzepaki będą chyba wcześniej, a później dopiero będzie e, pszenica. Chyba te pszenice, które były w wrześniu siane, e, te będą prędzej, ale te w listopadzie są jeszcze zielone.
Cześć, tu Bartek z Top Agrar Polska. Polub ten film, subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia o naszych nowych filmach. Dzięki.